Spotykamy się dzisiaj z Pawłem Portojanem. To urodzony w Kisłowódzku syn Ormian z Gruzji. Paweł do Polski przyjechał 20 lat temu. Studiował w Krakowie, tutaj się ożenił i osiadł na stałe. Zafascynowany winem i kulinariami zaczął importować dobre ormiańskie wina. Później prowadził food truck i punkty gastronomiczne z kuchnią kaukaską. Paweł to mistrz potraw przygotowywanych na żywym ogniu. Posłuchajmy jego opowieści.
Masz coś?
Gotowanie no, bez wina i rozmowa bez wina nie ma sensu. Białe wino.
Zwłaszcza przy grillowaniu.
Oczywiście wino z Armenii. Co ciekawe, odmiana lokalna, Kangun. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszeliście o Kangun. Wino z rocznika 2016, wyprodukowane przez Armenia Wine Company. Pewnie, Paweł, miałeś okazję już z tej winiarni wina próbować. Głównie opierają się na skupowanych owocach od gospodarzy, którzy prowadzą okoliczne winnice. Sami mają, o ile dobrze pamiętam, około 50 hektarów własnych, kontrolowanych winnic. Ich produkcja to jest około 2,5 miliona butelek. Jak na taki niewielki kraj to jest naprawdę duży producent.
Tylko wina.
I nie tylko wina, bo produkują oczywiście coś, z czego Armenia słynie, oprócz wina, jedzenia i fantastycznych ludzi, czyli brandy. Duża produkcja brandy, duża produkcja wina. Co ciekawe, wśród win są również wina musujące. Dbają o jakość, mimo że dużych producentów kojarzymy z takim raczej pośrednim stylem. Tutaj właściciele zadbali o to, żeby pojawili się konsultanci z Europy, z Francji, z Włoch, z Niemiec, żeby wszystko było pod właściwą kontrolą. No i efekty są takie, że wina pomaleńku z Armenii wypływają do Europy, również do Polski. Ta linia Takar, możecie ją na przykład kupić w sklepach, które współpracują z Partner Center, który jest importerem tego wina.
Grillowanie to jest tylko i wyłącznie męska rzecz. Jak byliśmy w jakimś domu, no to kobiety by tam robili już tą suprę, a mężczyźni byliby tutaj i grillowali mięso i pili przy tym alkohol. A co ciekawe, jakbyśmy teraz stali, jakbyście byli Ormianami, to by każdy mówił, już się spali, czekaj, odwróć. I to wiesz, każdy, i to byliby kłótnie, i to ogólnie tak wygląda grillowanie w Armenii. Każdy jest znawcą grillowania w Armenii. Każdy. Nie ma osoby, który by powiedział, wiesz co, ja się nie znam na tym, rób sam.
Szaszłyki najpopularniejsze z jakiego mięsa?
Wieprzowina. Teraz wieprzowina, tak. Z Gruzją różnica jest taka, że w Armenii je się więcej ryb. Wiesz co, jak jedziesz w Armenii na przykład, nie wiem, do rzeki tam albo w stronę jeziora, to przy drodze stoją takie wiatki i sprzedają jagniaki, małe prosięta, wszystko co chcesz od razu ci pociachają, zamarynują, dadzą ci wiązkę drewna lub ścinki winorośli i jedziesz sobie, grillujesz i jesz. Także przysmak, no to jagnięcina. Jagnięcina.
A która część?
Comberki, pistolety tak zwane. <laughs> Tak. Jak przyjechałem do Polski, to byłem pod naprawdę dużym wrażeniem, bo nie oczekiwałem. W 99 roku. A już byłem jakby w ostatniej, u nas jest 11 klasa, ostatniej klasie, no i wracając do domu, znanych ludzi spotkałem w pociągu, który jechali na Elbrus. No i ich zaprosiłem, tam była grupa z 20 osób i zaprosiłem ich do siebie. No i wszyscy przyszli do mnie, a tam był taki duży stół, nakryliśmy, siedzieliśmy, bawiliśmy się, no i oni pojechali na Elbrus, przyjechali, zagraliśmy w piłkę z nimi, znów do domu zaprosiłem i oni pojechali już do Polski i gdzieś po kilku miesiącach ja rozmawiając z nimi, oni pytali, czy nie chciałbym do Polski pojechać. Ja powiedziałem, że byłem pod wielkim wrażeniem tego kraju i chciałbym. Akurat był jakby okres, kiedy zacząłem już rozglądać się, gdzie studiować, co dalej. Jak mój kolega kiedyś przyjechał, tak, no pojechał do Polski pierwszy raz i mówi, ale wiesz co to jest najciekawsze? Wszystkie samochody zagraniczne są. <laughs> To było dla niego najciekawsze. Czekaj, to...
Jak ty w ogóle trafiłeś do wina? Bo ty masz bardzo mocny epizod związany z ormiańskim winem.
Wiesz co, to było po studiach, już parę lat po studiach. Kiedyś tak w internecie znalazłem stronę i bardzo mi się spodobała ta strona. Strona mi się spodobała i to była winiarnia Maran.
Jakby to mnie bardzo przyciągnęło. Oni super jakby mieli opisane historię ormiańskiego wina, historię ich rodziny i to mi się bardzo spodobało. Po parę nieudanych biznesów postanowiliśmy ze wspólnikami, na początku miałem wspólników i mieliśmy jakby ściągać z innego kraju, ale się nie udało. Wszystko się rozpadło, ale już mieliśmy jakby koncesję i biuro, wszystko mieliśmy. Wszystko przygotowane, tylko ściągnąć. No i wtedy ja przypomniałem o tej stronie, o której mówię i jakby to mnie przyciągnęło. No i wszystko się zaczęło tak naprawdę od tamtego wina, od Maliszki, które spróbujemy później.
Paweł, doleję ci wina i chciałem ci zadać takie pytanie fundamentalne w sumie, jeśli chodzi o nasze spotkanie. To jest kwestia twoich korzeni, bo chyba nasi widzowie wiedzą, albo nie, że Jan, zakończenie w nazwisku Jan, tak jak w polskim ski, jednoznacznie wskazuje na ormiańskie korzenie. Jak to jest u ciebie? Gdzie się urodziłeś? Jak to z tymi korzeniami bywa? One są, te korzenie twoje, trochę bardziej pokrętne, prawda?
Wiesz co, ja zawsze się śmieję, że ja się urodziłem w Rosji, moi rodzice urodzili się w dzisiejszej Gruzji, nasi przodkowie urodzili się w Erzurum, to jakby zachodnia Armenia, dzisiejsza Turcja, a moje dzieci wychowują się w Polsce i są Polakami. Prapradziadek urodził się w dzisiejszej Gruzji, także bardzo jestem związany z kulturą i gruzińską, i ormiańską. Tak naprawdę ciężko mi nawet teraz ja rozróżniam, ale kiedyś ciężko mi było rozróżnić, że to jest na przykład gruzińskie, czy to mam przez to, że moi rodzice mieszkali w Gruzji, ale w duszy zawsze jestem Ormianinem i będę Ormianinem. O, widzisz, o tym ci mówiłem i zaraz będziemy próbowali te najlepsze kawałki zaraz pójdą. W grillowaniu chodzi o to, o to. Widzisz? To jest najlepsze, najsmaczniejsze.
Jeżeli pojawicie się w Armenii, nie ma szansy, żebyście umknęli od lawasza. Wszystkie najbardziej łakome kąski, najlepsze kawałki mięsa można użyć lawasza jako widelca, noża. Ja poproszę o najlepszy kawałek.
A co tam, Mariusz? Będę rękoma brał.
Dobrze.
Bez kolendry też się nie obejdzie.
W prostocie jest siła. W prostocie smaku, w najczystszych ekspresjach mięsa, sera, kolendry, bakłażana. Prosto z ręki przyjaciela. Nie ma lepszej rzeczy.
To ostatnie jest najważniejsze. <laughs> Ogólnie lawasz to jest chyba najważniejszy produkt w Armenii. Nawet dziecko zawijają w lawasz. Kiedyś nie było jakby tkanin, to zawijano się w lawasz. Lawasz to jest i chleb, i talerz, i widelec.
Wszystko jest. Bardzo ważna rzecz. Jak się żeni, to jego mama spotyka jego jakby żonę lawaszem i miodem. Lawasz, żeby był dostatek, no a miód, żeby była słodycz w życiu. Także to jest tylko mąka, woda i sól. I nic więcej. Moja babcia robi. To jest taki piecyk i robi taki lawasz. I zdjęcie ja robiłem jakby coś. To było dawno, bardzo dawno, z 20 parę lat temu. On od razu twardnieje.
Mhm.
Woda wychodzi. I wtedy wiesz, co się robi?
No.
Układa się te twarde. Na pół roku na przykład można do przodu upiec.
No.
I zostawia się w jakimś takim naczynku większym, nie? Zamkniętym. Układa stosy tych lawaszów. Później bierzesz wodę i tak i zostawiasz.
Zgaszasz to. Mhm.
Zostawiasz na chwilę i on jest świeżutki po prostu jakby dopiero z pieca.
Czyli ideał w zasadzie przechowania
Tak.
na długi okres czasu.
No.
Genialne.
Pamiętasz to wino, nie?
Pamiętam, tak.
Od tego się zaczęło w ogóle cała przyjaźń z winem, cała przyjaźń z branżą gastronomiczno-winiarską, dziwną taką.
Mhm.
Pamiętam wtedy na Ino Expo, jak stałem z tymi winami. Każdy po kolei. Ty, Paweł, przyszliście i powiedziesz, aleś wdepnąłeś. No i... Słuchaj, to jest Maliszka. To pierwsze wino, które ja przywiozłem i dałem do spróbowania moim znajomym. I to wyszło jedno z najlepszych według mnie ormiańskich win. Naprawdę. To wino jest 3,5 roku beczkowane w dębie kaukaskim. On jest taki twardy. Ja pamiętasz, jak nie mogliśmy rozbić go?
Tak, tak, pamiętam to.
Łupaliśmy, bo był jak kamień taki. Zdekantuję i będę dalej mówić o nim. To jest rodzinny taki biznes. Pierwsze wina wysyłali do Francji jeszcze w 98 roku, kiedy o winiarstwie ormiańskim jeszcze nikt nie wiedział. Naleję ci. Powąchaj. Powąchaj.
To jest po prostu niebywałe. To połączenie. Słuchajcie, jem rękoma, mam utytłane palce, ale w tym bezpośrednim kontakcie te smaki, to połączenie, mistrzostwo świata. To genialne wino oparte jest na ormiańskiej odmianie, jaką jest Areni.
To jest najstarszy szczep ormiański, 100 parę kilometrów od Erewania. Jest taka jaskinia, gdzie kilka lat temu znaleziono jedną z najstarszych winiarni, taką, gdzie produkowało się tysiącami litrów. 6,5 tysiąca lat. Wyobraźcie sobie, tutaj mam, nie wiem, czy można w ogóle tego pokazywać, ale dostałem w prezencie taki kawałek amfory, który liczy 6,5 tysiąca lat. I właśnie z tego szczepu jest zrobione to wino.
Twoje zdrowie.
Za chwilę zaczynamy ucztę, jedzenie gotowe. A jak jest jedzenie, wiadomo, butelka kolejna wina. Van Ardi to jest kolejny producent i jego wino, które chcę otworzyć. Znowu wyjątkowa rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, czyli ormiańskie odmiany winorośli. Areni, Kahet i Haktanak. Ciekawa butikowa posiadłość, około 30 hektarów własnych winnic. Właściciel, znowu bardzo ormiański akcent, na 20 lat wyemigrował, tułał się trochę po świecie, wiele lat, prawie dwie dekady spędził w Stanach Zjednoczonych i pewnego dnia pomyślał sobie, wrócę do Armenii, wrócę do ojczystego kraju i zacznę robić wino. Według mojej opinii jest to jeden z najciekawszych, najlepszych producentów, który gdzieś próbuje złapać ten ormiański szwung, ten klimat oparty na lokalnych odmianach, na dobrej jakości wina. No i cieszę się, że mogę moim przyjaciołom, którzy już przy stole czekają, właśnie to wino nalać. Jest w Polsce, więc spróbujcie.
Mariusz,
No.
Nie, nie, no z nią był inny temat, bo
spróbuj. Czym pachnie? O,
Poczekaj.
chciałem jedną ekstra, a powiedzieli mi, że
kurde, masakra.
No ale to jest typowe.
to nie będzie małych, tylko będzie albo 700, albo 1000.
Morela. Kompletnie nie mam pojęcia.
Czerwone wino i morela.
W czerwonym winie pojawia się aromat intensywny moreli.
To już albo trzeba na grubo polecieć.
Przerabialiśmy to nieraz.
To było dużo problematyczne, nie?
Ale słuchaj, morela to jest też wyjątkowy owoc w
No 700 tylko
Ja się
Armenii.
problem.
tak cieszę, że
Ale
<laughs>
morela.
laska poszła, to
Ale powiedz, bo słuchaj, opowiedz, bo to jest w sumie fajny temat, bo morela jest wyjątkowym owocem w
dobra ręce. Wydaje mi się, że drogi, no. Też jest dobry.
Słuchaj,
Armenii.
No proszę, ale on to codziennie mnie
morela to jest symbolem narodowym.
Mhm.
To wiesz, dużo zdjęć widzisz, jak kobiety takie duże tacy moreli pokazują.
zarzuca jakimiś, wiesz, no, to by zrobił albo z czego, albo w ogóle. I jeżeli byśmy pojechali, to
No, moreli w Armenii są potężne, takie inaczej smakują.
Mhm.
Nie da się porównać. Ale że tu wychodzi, to
Ja jestem w szoku.